Hej ludziska, witajcie w kolejnym odcinku Pokemon Fire Red Nuzlock. Dzisiaj po raz kolejny zmierzymy się z liderem sali. Oczywiście chodzi po raz kolejny z kolejnym liderem, nie? <laughs> Troszkę się zamieszałem, przepraszam was za to. Ale tak jak najpierw musimy pokonać kilku jego podopiecznych. O, jakże słodko. Brawo dla naszego Natsu. Okej, następny. Kiedyś byłem magikiem. Magik. Chciałeś wyskoczyć z 9. piętra? Za wcześnie? Nieważne. <laughs> Dobra. Niszczymy po kolei tego Drowziego. Nie wiem, czy on sobie go skopiował, wkleił, skopiował, wkleił, czy... O, kadabra. Nareszcie coś nowego. Mech. Kolejny Drowsy! Kolejny 31 level. Gościu, idź zasadami Nuzlock. Serio. Pomoże ci to. Aaaa! Fuck, szkoda. Arbok. Oj. Arbok dalej żyje, no. Już nie żyje, ale wiecie, żył, nie? Sandslash. O, popatrzony, jakże mi szkoda. Oj, spudłowałem. Niedobrze. Jak on się szybciej spali niż jego... Nie, jednak go zabiłem wcześniej. Mech. Arbok. Kolejny. Co dodaję? O nie. Sparaliżował mnie. O nie, spudłowałem. O nie, sparaliżowany jestem. Natsu. I hate you. Jeszcze żyjesz? Okej, zmieniłem Pokemona śpioch. Pff.
Tak się pokonuje Pokemony. No, taka masa, jaką jest śpioch przygniecie kogoś, to jest naprawdę coś. Wow. Okej, uleczymy się i idziemy już na spotkanie z liderem. Ale najpierw obejrzymy sobie domki, które tutaj będą. Dlaczego? Dlatego, że mamy czas. A więc, co tutaj jest? Nie, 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 żadnego ruchu nie chcę zapomnieć. A ty? Sztuczne zęby ma, fajnie. Zaraz, zaraz. O ile się nie mylę, to gdzieś on mieszka tutaj, ten, o. Jej, oddaliśmy mu złote zęby. HM4. Jej. Będziemy mogli to przesunąć. Super. A tu co jest? O. Good root. Ale i tak wolę super root. Dobra, whatever. Teraz idziemy już na niszczycielski pojedynek w sali Fuchsia City. Ah, tak, chcę cię wyzwać. No to dawaj, gościu. Trujące Pokemony. Do tego mi jest potrzebny Dugtrio. Wing Attack. Jej. Tak, zmieniamy sobie na naszego Mudzina. I od razu atakujemy Magnituda. Oj, piątka, słabo. Jeszcze raz Magnituda. Ósemka. No już ładniej. Jeszcze raz Magnituda. Szósteczka. Oj, to trochę boli. O nie, Hyperpotion. Ósemka, no. Wow! Nie, nie zmienię Pokemona, bo chcę zrobić taką jedną rzecz. Torba. I Antidote. Na naszym Mudzinie. Smokescreen. Super, bo i tak zmieniam Pokemona na naszego Natsu. O nie, Sludge. O nie, Wing Attack. O nie, Smokescreen. O nie, Wing Attack. Bałem się tej walki, naprawdę się jej bałem, ale no cóż, idzie mi całkiem nieźle, chociaż teraz może być ciężej, bo to Weezing.
Oh. I... Fuck. Wiecie co, użyję sobie Super Potiona. A on użył Hyper Potiona. Zmieniam Pokemona. Śpioch. Jawn. Body Slam. Okej, to teraz możemy użyć Antidote na naszym Natsu. O nie. Fuck. Zębal, przytrzymaj chwilkę. Chociaż nie, Zębal to nie przytrzyma. Rocky, ty może troszeczkę przytrzymasz? No nie. Midori? Okej, ty trochę potrzymasz. Ale mi to jest tylko potrzebne na chwilkę, aby nasz... O, jeszcze jeden super potion. Nie, nie Midori. No. O, tak. Oj, oj. Ale teraz do gry wchodzi Natsu. Wing attack. No. O, jakże mi miło. Żegnaj. A, pokonaliśmy Derakogę. Pokazałeś, co potrafisz, wiem. Salt Beach. 4300. Aha. Super. Surf poza walką. Super. A właśnie, antidote, szybko, antidote. Mam tylko jedno, kto ma mniej hapsa? Zębal. Czy chwila? Dobra. Nasz Pokemon Rocky wytrzyma tutaj trochę jeszcze. No. Czyli kolejny lider został pokonany. W kolejnym odcinku bierzemy się jeszcze raz do Safari, po to, aby zdobyć kolejne super rzadkie Pokemony. Typu wodnego bardzo będę chciał zdobyć trochę Pokemonów, bo wiecie, no mało mam ich. A wodne mi się przydają na Blaze'a.
Okej, spoko. No to teraz spójrzmy na Banu. Zostało nam jeszcze trzy odznaki. Jest to odznaka ognista. Jest jeszcze odznaka w Saffron. Wiecie, która ma te Pokemony psychiczne i jest jeszcze odznaka Viridian. Także będzie ciekawie. Jednak tymczasem dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Zapraszam was do komentowania, subskrybowania, oglądania kolejnych odcinków Pokemon Fire Red. Do zobaczenia.